Chcemy Państwu dzisiaj pokazać bardzo ważną inwestycję skończoną właśnie. Prace trwały niemal do ostatniej chwili. Udało się zrobić po raz pierwszy w historii tego obiektu, panie prezesie, mam rację, remont szatni dla sportowców. I o tym za moment nie tylko powiemy, ale też pokażemy Państwu, jak to wygląda. Na początek głos gospodarz miasta, pan prezydent Ryszard Ścigała. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że remont stadionu, który kontynuujemy, obejmuje coraz to większym zakresem również wnętrza. Ja chciałem Państwu zwrócić uwagę, że pan prezes Gurgul, który jest dzierżawcą stadionu od miasta, bardzo sprawnie remontuje wszystkie elementy, które były związane z tą częścią żużlową. Mamy wyremontowaną wieżę sędziowską, mamy zadaszenie nad częścią trybuny. Jeżeli teraz ktokolwiek się pojawi na zewnątrz, może dostrzec, że cała ta część budowlana została odkryta celem uszczelnienia, dzięki czemu można było wejść do środka. Mamy wyremontowane te elementy, które są niezwykle ważne dla trwałości obiektu i ten obiekt będzie po prostu sukcesywnie zmieniany. Podobnie jak będzie zmieniany cały stadion. I dzisiaj to, co chcę przekazać, to jest zapowiedź modernizacji stadionu, która będzie przebiegała sukcesywnie. Tym pretekstem rzeczywiście jest dla nas dzisiaj mecz piłki nożnej i element, który jest związany z piłkarzami, a mianowicie szatnie. Ja swego czasu, będąc na spotkaniu z piłkarzami wewnątrz, stwierdziłem, że rzeczywiście te warunki, które tam panują, są absolutnie niesatysfakcjonujące, niegodne piłkarzy, niegodne tego, żeby tam w tych warunkach funkcjonować. W związku z tym podjęliśmy wysiłek i same szatnie, przygotowanie ze wszystkimi mediami, wymianą instalacji, z wymiennikownią ciepła, z elementami, które są związane z bezpieczeństwem, elementami, które są związane z takim wystrojem drzwi, nie tylko, zostały przygotowane. Szatnie zostały rozszerzone. Koszt przygotowania budowlanego wyniósł około 150 tysięcy złotych. W tym roku na stadion prawdopodobnie przeznaczymy około 440 tysięcy złotych i to jest remont, który trwał, będzie i będzie kontynuowany przez kolejne lata. Zresztą tutaj trzeba na to popatrzeć w ten sposób, że robi się już cały kompleks, który jest związany z miastem, ponieważ tereny naprzeciwko stadionu stały się również miejskie, w związku z tym cały ten kompleks musi być przez nas bardzo dobrze przygotowany i bardzo sensownie realizowany, łącznie z halą Jaskółka, która musi uzyskać również nową jakość. To co dzisiaj, szatnie dla piłkarzy, ostatni mecz, również przekazanie symboliczne piłek dla piłkarzy, aby przyszły sezon był jeszcze lepszy, aby był lepszy, o tak bym to powiedział, aby był lepszy i aby te szatnie mogły funkcjonować. One są w tej chwili do zagospodarowania. Są puste po to, żeby klub zechciał zaprojektować najlepsze wyposażenie. Jeżeli zechce również skorzystać z grantów, które miasto prowadzi, no to również jest otwarta ścieżka do doposażenia tego obiektu. Tak więc dzisiaj to, co się dzieje, to jest element dla ludzi, dla tych, którzy tutaj będą korzystać. Chciałbym poprosić pana prezesa Bogdana Gurgula, żeby zechciał również powiedzieć kilka słów na temat kolejnych kroków, które będą się działy na koronie stadionu, na tym obiekcie, które za chwileczkę uczynią z naszego stadionu również dużo bardziej funkcjonalny obiekt.
Chciałem, żeby Państwo zdawali sobie sprawę, że remontować obiekt, w którym funkcjonują dwie sekcje sportowe, bo i żużel, i piłka nożna, jest bardzo trudno, ponieważ sezon żużlowy trwa od kwietnia do września i pozostają nam właściwie takie zimowe miesiące, a co mamy teraz przykład z odkryciem trybuny, nie byłoby możliwe, gdyby nie było tej pogody, na szczęście, że to możemy robić. Czyli a w zasadzie budowa domu i każdego budynku odbywa się od fundamentu i kończy na dachu, a myśmy tego dachu nigdy nie mieli. Żeby robić w środku, należało wykonać dach. I ten dach jest częściowo zadaszeniem biur, czyli tej części socjalnej, a reszta, ponieważ prawo budowlane nie dozwalało nic cięższego postawić na pozostałej części, zmuszeni byliśmy odkrywać te wszystkie płyty betonowe. Chcę tylko powiedzieć, że jedna płyta betonowa waży 100 kg. Wszystko to się odbywa za pośrednictwem dźwigów, sprzętu ciężkiego i firm wyspecjalizowanych. I na ten moment, mimo że z pewnym opóźnieniem, bo ja obiecywałem prezydentowi do końca września, że skończymy ten remont szatni piłkarskich, to się nie udało, jest to pewne opóźnienie, ale powiem Państwu, że co żeśmy ruszyli, to należało na nowo robić. I tak doszliśmy do tego, że wszystkie instalacje, które tam są, są wymienione na nowe i tam nie musimy już wracać. Oczywiście co trzeba teraz pomyśleć, to wyposażenie. To można upiększyć, udoskonalić, żeby funkcję spełniało takie, jakie piłkarzom ma służyć. Natomiast jeśli chodzi o sanitariaty, łazienki, o szatnie, to ta część obiektu rozwina się o tyle, że tam macie Państwo w tej chwili do dyspozycji trzy szatnie, gabinecik masażu, łazienki i wyjście takie z prawdziwego zdarzenia na stadion, które jeszcze trwa. Jeżeli chodzi o dalsze prace, to uważam, i to jesteśmy po takich analizach i konsultacjach z ekspertami z zakresu budownictwa i budowy dróg, że należy zabezpieczyć wały, ponieważ tam są takie pęknięcia na tych alejkach, i zabezpieczyć, nową drogę wykonać u góry i odwodnić. I mamy w tej chwili taki projekt już gotowy, tylko że w zimie tego się nie da zrobić, tylko na wiosnę.
W dalszej kolejności widziałbym i będę usilnie starał się u prezydenta to wyjednać, żebyśmy zrobili nowoczesne ogrodzenie, tak jak wygląda to na przykład na Wiśle Kraków, z systemem ogrodzenia pajęczynowego, nie siatka, nie żadne słupki takie, tylko taki system jest bardzo w tej chwili na stadionach bardzo dobrze służy. I to by było zadanie na przyszły rok, takie, które naprawdę temu stadionowi by dodało jakiegoś wyglądu, estetyki i bezpieczeństwa. Jest to wszystko zaplanowane, zgłoszone w mieście i myślę, że miasto jest przychylne. I jak Państwo widzą, cały czas coś robimy. Chcę powiedzieć, że generalnie stadion znajduje się już przez całe 2 lata w ciągłej modernizacji, przebudowie. Nie było tej sali, nie było praktycznie szatni piłkarzy. W tej chwili z drugiej strony zaczęliśmy remonty tych łazienek zewnętrznych, ubikacji i dalszych szatni dla gości. Także myślę, że kwestia jeszcze jakieś półtora roku i będziemy mieli przynajmniej taki standard jak w tej sali. Dziękuję bardzo.
Na oficjalnym portalu miasta Tarnowa www.tarnów.pl prowadziliśmy konsultacje społeczne. Ponad 84% respondentów wypowiedziało się za nazwaniem stadionu Jaskółcze Gniazdo. I wiem, że prace w tym kierunku też trwają. Napis będzie montowany lada chwila, panie prezesie.
Zlecone jest wykonanie i projektu, który Wam przedstawimy Państwu w mieście, ponieważ ten napis już jest na tym dachu, ten dach jest po remoncie i to wymaga rzeczywiście przeprojektowania i wykonania tego napisu kompleksowego. Jaskółcze Gniazdo, Stadion Miejski w Tarnowie. Także na ten moment nie ma żadnych przeciwwskazań. Mamy tylko taki powieszony baner na wjeździe, ale to tak tylko sygnał, że po prostu jest już akceptacja pełna.
Sygnalnie.
Temat był na Radzie Nadzorczej, żadnych sprzeciwów nie usłyszałem zasadniczych, więc oczywiście zrobimy tak, jak Państwo sobie życzycie. Stadion jest miejski, więc będzie napis Jaskółcze Gniazdo, tylko w jakiej konfiguracji, w jakiej formie, to już pewnie na wiosnę wszyscy zobaczymy na żywo.
Proszę Państwa, jeszcze tylko jedno słowo uzupełnienia. W tym roku wydatki na sport w mieście wyniosły 20 milionów złotych. To jest do uświadomienia. I teraz chciałbym odwrócić pewne role. Pan Michał Zurowski, który był orędownikiem również tej przebudowy szatni. Chciałbym, żeby powiedział kilka słów na temat, jaki był stan, a jaki jest teraz, bo już to widział.
Stowarzyszenie Wiem.
Bardzo proszę.
Witam wszystkich. Tak jak pan prezydent i pan prezes Gurgul powiedzieli, rzeczywiście od wielu lat ta szatnia nie mogła się doczekać remontu i była w stanie w takim, jakim była, co zresztą wiele osób mogło zobaczyć, miało okazję zobaczyć. Grzyby, pająki i nie wiadomo co jeszcze, rzeczywiście w opłakanym stanie. No teraz zupełnie Inny wygląd posiadają te pomieszczenia, zupełnie inna funkcjonalność, o wiele większa, dodatkowe pomieszczenia, tak jak panowie tutaj wspomnieli, masażysty, dla masażysty, czy chociażby dodatkowe pomieszczenie jako szatnia, przykładowo dla drużyny juniorów. Rzeczywiście jesteśmy bardzo szczęśliwi, że udało się ten projekt jakoś wykonać i osiągnąć i to jeszcze w tej rundzie, co prawda przed ostatnim spotkaniem, no ale najważniejsze, że jest i myślę, że i sami piłkarze, czy kibice, my jako w pewnym sensie inicjatorzy tej akcji, no że udało się doprowadzić do końca. I tak samo, jeżeli korzystając z okazji, chciałbym bardzo podziękować za wyrażenie pozytywnej opinii, za doprowadzenie i realizację do końca projektu z szatnią, jak i z Jaskółczym Gniazdem. Już wspominałem, że był to i jest to projekt wspólny kibiców piłkarskich, żużlowych zgromadzonych wokół Unii Tarnów. Na tym nam tak naprawdę bardzo zależało. Ten pomysł ma już 8 lat. Nie jest to jakiś pomysł sprzed roku czy sprzed 2 lat. No i cieszymy się i mamy nadzieję, że wszyscy zaakceptują tą nazwę i będą się z niej cieszyć na długie, długie lata.
Czy tam zmieni się cena za to korzystanie z tych usług?
Więc chyba tak. To są wszystkie elementy, ale to już nie do mnie jestem. Natomiast trzeba sobie zdawać sprawę, że to jest oczywiście koszt większy, który trzeba będzie ponosić.
Każdy koszt jest kosztem umownym i zawiera się odpowiednie umowy na odpowiedni czas i odpowiednie warunki i te umowy zawierają. I jesteśmy na etapie podpisywania w tej chwili umowy z ZKS-em. No, oczekuję prezesa Wojtasika z powrotem z umową.
I jeszcze jedno pytanie a propos remontu wałów, czyli tej części związanej też z żużlem. Czy w jakiś sposób może to wpłynąć na opóźnienie na przykład możliwości przygotowania się zawodników do sezonu?
Nie, absolutnie to nie ma wpływu w tej chwili. Na szczęście to można robić etapami. W tej chwili technologia nawet układania kostki jest taka, że całymi paletami się kładzie kostki, czyli to jest praca, jeżeli tylko będzie dostęp właściwy i możliwość wyjazdu na ten wał, myślę, że sobie poradzimy. To nie jest problem w tej chwili. Technologia jest na takim etapie, że to nie potrwa.
Panie prezydencie, czy w ślad za tymi modernizacjami, które odbywają się ostatnio, będzie też dbałość o podniesienie poziomu sportowego w Tarnowie?
Myślę, że to należy do klubów przede wszystkim. To na pewno nie prezydent miasta i wierzę, że warunki, które stwarzamy, pozwolą na takie podniesienie i po to to robimy. 20 milionów złotych, tyle środków zostało z miasta wyasygnowane na sport w tym roku. To jest bardzo duża kwota, wręcz historyczna kwota. To jest remont stadionu miejskiego, który w tej chwili trwa w różnych elementach, począwszy od wieży sędziowskiej, zadaszenia nad główną trybuną, ale przede wszystkim uszczelnieniem całego obiektu, w którym się znajdujemy. To pozwoliło robić wnętrza. Wnętrza, w którym w tej chwili jesteśmy i wnętrza, które są przygotowane również dla naszych piłkarzy. Mam nadzieję, że to, co pani redaktor zapytała, mianowicie, że troska miasta o to, żeby infrastruktura była wystarczająca, spowoduje odpowiednią troskę klubów, sekcji, aby osiągnąć wyniki sportowe.
Do tej pory 20 milionów złotych, a co dalej w przyszłym roku?
Ten przyszły rok no to jest oczywiście kwestie związane z dalszą częścią modernizacji stadionu miejskiego, już nie tylko jeśli chodzi o budowlę stadionu, ale również jeżeli chodzi o wały, otoczenie, odwodnienie, ogrodzenie. To jest taki plan, który zarysował i przedstawił pan prezes Bogdan Gurgul. Będziemy starali się do tego dostosować. Mam nadzieję, że radni, którzy zostaną wybrani w przyszłej kadencji, będą otwarci na sport. Na takich ludzi też trzeba stawiać i myślę, że dzięki temu będziemy mogli zaplanowany remont przeprowadzić.
To znaczy, no niewątpliwie naszym sukcesem, o który staraliśmy się w ostatnich latach, było uzyskanie w pewnym sensie formalnej nazwy dla stadionu miejskiego w Tarnowie, nazwy Jaskółcze Gniazdo. Jest to pomysł i inicjatywa zarówno kibiców żużlowych, jak i piłkarskich zgromadzonych wokół Tarnowskiej Unii. Bardzo nas to cieszy. Nie ukrywam, że te kilka lat ostatnich, gdzie staraliśmy się w jakimś sensie wprowadzić to w życie, w końcu no, doszło do skutku. Co prawda nie jest to jeszcze w pełni, nie są te napisy przy stadionie czy przy tablicach stadionowych, ale tak jak obiecał dzisiaj pan prezydent i prezes Gurgul, jest to już w zasadzie na tym końcowym etapie. No jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi.
Jak Wam się podobają nowe szatnie?
No, trzeba przyznać, że szatnia zmieniła swój wygląd diametralnie. Jest dużo większa, dużo więcej pomieszczeń do zagospodarowania. Martwi nas tylko to, że jest troszeczkę pusta w tej chwili, ale miejmy nadzieję, że się to zmieni w najbliższym czasie.
I czy w jak najbliższym czasie się to zmieni, czy wiecie już coś?
To znaczy cały czas czekamy na jakieś doposażenie, czyli wieszaki, jakieś regały, szafki. Miejmy nadzieję, że znajdą się osoby, które pomogą nam doposażyć tą szatnię do końca. No, z tego miejsca chciałbym bardzo prosić pana prezydenta o to, że jeżeli wystarczyłoby środków w mieście, to chcielibyśmy, aby nam pomógł w doposażeniu właśnie tej szatni. Ewentualnie jacyś sponsorzy z zewnątrz, aby nam umożliwili dalszą, godną dla zawodnika piłki nożnej godne przebywanie w tej szatni.
Czy to są takie pierwsze kroki dla Unii, które zwiastują lepsze lata w przyszłości?
No, miejmy nadzieję. No, z tego, co pan prezydent powiedział, to ma się zmieniać wygląd całego stadionu. Miejmy nadzieję, że również grube lata przyjdą dla piłki nożnej i osiągniemy coś w najbliższym czasie.